Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na relacji naszej wycieczki urlopu w Turcji w hotelu Club Aqua Plaza. Hotel wybrany był oczywiście pod dzieci, aquaparki, atrakcje, animatorzy, wiele, wiele, wiele rzeczy dla nich. Na morzu praktycznie nie byliśmy, tam podesz- podeszliśmy może raz, a tak cały czas byliśmy w obrębie hotelu. Oj, się działo, zresztą widać, że jest tam co robić. Byliśmy jeszcze przed sezonem, więc część atrakcji nas ominęła, ale kilka dni trafiliśmy na zabawę w pianie, więc super, że udało nam się tego również doświadczyć. I coś, co mnie najbardziej niepokoiło, martwiłem się o to, jak będzie wyglądała obsługa hotelu, gdyż miałem już oczywiście średnie zdanie odnośnie Egiptu. W Turcji całkowicie odmiennie, wszyscy mili. I obsługa według mnie naprawdę na mega wysokim poziomie i pozdrawiam wszystkie osoby, które i tak nie rozumieją, co ja mówię. No i mistrzunio odnośnie drinków. Cud. Oczywiście bezalkoholowych. A dla dzieci atrakcje w postaci aquaparku i zabaw tam związanych. Wiele psikających rzeczy. Cały czas latali, gdy tylko mogli. Były oczywiście przeznaczone godziny na uruchomienie tego aquaparku, ale to jest standardowa rzecz, żeby to nie leciało cały czas, czyli w porach obiadowych wszystko było wyłączone. No i nie możemy oczywiście pominąć tutaj animatorów. Nawet trafiliśmy na jedną panią animatorkę z Polski, którą serdecznie w tym miejscu pozdrawiamy. Dzieci bardzo fajnie się bawiły, codziennie chciały tam chodzić, żeby robić tam, bawić się, rysować i ogólnie przyjemny był czas, na chwilę było można ich wysłać w inne miejsce i sobie spokojnie poodpoczywać.
No i nawet piłką udało mi się kilka razy oberwać. No i rzut okiem, rzut okiem na wszystko, co tutaj było. Oczywiście, nagrałem tylko i wyłącznie jedną jakby sekcję. Hotel miał jakby dwie strony. Stronę z aquaparkiem i stronę bardziej dla osób, które chcą więcej spokoju. Tam był osobny basen, którego mam tylko i wyłącznie w urywku, bo praktycznie tam w ogóle nie spędzaliśmy czasu. Byliśmy tylko i wyłącznie na tej stronie, gdzie było najwięcej atrakcji, a tam bardziej spokojniejsza, z osobnym barem, z osobnym basenem, no i oczywiście dostępem do morza. No i ta nasza impreza z piano, to trafiliśmy. Dwa chyba ostatnie dni tylko i wyłącznie ona była. Dzieciaki tam chwilę poskakały, pobiegały, ale nie za bardzo ta woda im po prostu biła wszędzie. Córeczka się chwileczkę pobawiła tam i tak naprawdę no tyle było z naszego dnia z pianą, więc chyba nie ma potrzeby lecieć tutaj w sezonie. Maj było bardzo cieplutko, wszystkie dni były piękne, w ogóle nie trafiliśmy ani razu na deszczową pogodę, nawet, nawet na chmurki nie trafiliśmy, cały czas byliśmy na basenach, więc tutaj jak najbardziej urlop nam się udał. Jeśli ktoś z Was wybiera się w tamte rejony, to warto rozważyć ten hotel również. Oczywiście, żeby później nie było dziwnych pytań, nie, to nie jest w żaden sposób sponsorowane. A oto i scena, na której działy się wielkie wydarzenia, ale to głównie wieczorami, chociaż mówiłem w sezonie, to jeszcze i za dnia. Tam były różnego typu atrakcje, chyba gdzieś w godzinach rannych, tak coś mi się kojarzy, no to już kilka miesięcy minęło, więc mogę troszeczkę nie pamiętać. No i widać, że robią to z pasją, oj tak! No i wieczór. Nastał wieczorek, więc tutaj zaczęły się zabawy. One odbywały się praktycznie od początku, nawet jak nie było tego sezonu głównego, czyli w maju, to i tak czy siak były zabawy, więc tutaj bardzo fajnie dzieciaki na pół godziny do godziny, i chyba tak to było, były zajęte tutaj tymi występami swoimi, mogły wyskakać się, wyszaleć.
Ja тоже Turkey. How old are you?
No oczywiście pokazów też nie mogło zabraknąć, gdy pokazywały swoje dzieła, które stworzyły w miniklubie.
Hand by hand. All together hand by hand. El ele tutuşuyoruz. And gentlemen, of course, liebe Gäste, wir kommen mit rechten Fuß. Vor
A po tym wszystkim czas było na występy artystyczne i powiem wam, że każdego dnia były inne, całkowicie odmienne. Niekiedy powtarzały się osoby, ale same występy już były różne. Trafiliśmy oczywiście na kilka fajnych pokazów tutaj z szablami również, jak również na występy artystyczne, na gimnastyki, na jakieś cyrki, nie cyrki i inne tego typu twory. Ogólnie bardzo fajna zabawa. A nawet na początku były jakieś występy takie bardziej dla dorosłych, miałem wrażenie, ale mogę się oczywiście mylić, bo tylko i wyłącznie tam zahaczyliśmy o to, bo to było pierwszego dnia i już później się nie powtórzyły. A całość kończyła się około dwudziestej trzeciej. To jest kuchnia taka bardziej przy basenach, bym to nazwał. Nie mam głównej restauracji, bo ja uznałem, że tam nie będę nagrywał, nie będę takiej wiochy tam robił, że będę tam latał z kamerą w środku, chociaż widziałem, że część osób, no, nagrywała to jedzenie i może kolejnym razem bym się jednak troszeczkę pokusił, ale zobaczcie jedno. Czystość to było to, co mogę tutaj wyróżnić spokojnie, co tak naprawdę w przypadku Egiptu nie istnieje. A tutaj naprawdę co chwilę jeździła jedna osoba, przeważnie na wrotkach, i zbierała wszystkie napoje, wszystkie rzeczy, co zostały zostawione, jak również z miotełką latali, więc tutaj to naprawdę na wielki, wielki plus. I dziękuję wam za oglądanie tego oto materiału. Mam nadzieję, że wam on się spodobał i może sami sprawdzicie to albo inne miejsce w Turcji. Na razie, hej hej i pa!